Przebudowa drogi powiatowej Izbicko – Otmice rozpoczęła się pierwszego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Przetarg na realizację inwestycji wygrało konsorcjum w składzie firma Domax Lider oraz firma Mo-Bruk, partner odpowiedzialny za roboty betonowe.
Jest to przebudowa drogi o nawierzchni bitumicznej na drogę o nawierzchni betonowej. Jest to kolejna realizacja Mo-Bruk tego typu.
Po modernizacji droga ma kategorię ruchu K R trzy, półtora kilometra długości i sześć metrów szerokości. Składa się z następujących warstw: dwudziestu centymetrów stabilizacji, piętnastu centymetrów podbudowy z betonu klasy C szesnaście na dwadzieścia, warstwy poślizgowej z geowłókniny oraz dwudziestu sześciu centymetrów nawierzchni z betonu klasy C trzydzieści na trzydzieści siedem. Nawierzchnia była zbrojona dyblami i kotwami. Beton na budowę produkowany był w odległym o siedemnaście kilometrów od inwestycji węźle betoniarskim w Strzelcach Opolskich. Nawierzchnia betonowa była realizowana układarką do betonu firmy Gomejko. Dowóz mieszanki betonowej odbywał się betonowozami i zajmował około dwudziestu minut. Codziennie produkowano i dowożono na budowę od stu do dwustu metrów sześciennych mieszanki betonowej. Wykonawcy musieli zmagać się z wysokimi temperaturami powietrza.
Betonowanie odbywało się w temperaturach do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza. Takie były zalecenie inspektora nadzoru.
Tak więc w upalne dni nawierzchnię betonową układano w godzinach przedpołudniowych od szóstej do dwunastej i w godzinach popołudniowych od siedemnastej do dwudziestej drugiej.
Z każdej gruszki betonu, która docierała na plac budowy, pobierane były próbki mieszanki betonowej, które poddawane były badaniom wytrzymałości i mrozoodporności w laboratorium inwestora oraz w laboratorium firmy Mo-Bruk. Bezpośrednio na budowie sprawdzana była konsystencja i napowietrzenie betonu. Beton nawierzchniowy miał ręcznie nadawaną teksturę. Ze względu na wysokie temperatury wykonawca prowadził pielęgnację betonu, spryskując świeżo wykonaną nawierzchnię środkiem hamującym odparowywanie wody. Po kilku godzinach w nawierzchni nacinano szczeliny dylatacyjne, które były wypełniane masą zalewową. Przebudowę drogi Izbicko-Otmice zakończono po stu trzydziestu dniach ósmego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku. Oprócz nowoczesnej nawierzchni betonowej o trwałości sięgającej co najmniej trzydziestu lat, wykonano dwukierunkową ścieżkę rowerową, chodnik, miejsce ważenia pojazdów, zatokę autobusową, zjazdy do posesji oraz system odwodnienia i kanalizacji deszczowej.